Jest teraz taka akcja na, na TikToku. E, tydzień świadomości, to znaczy to w ogóle jest tydzień świadomości e, zdrowia psychicznego, natomiast zostałem poproszony między innymi ja o to, żeby mm, trochę więcej o tym mówić, o tym zdrowiu psychicznym. No i w sumie czemu nie? No jako reprezentant e, psychologii jak najbardziej stwierdziłem, że, że to jest świetny pomysł. Tam też mnóstwo lekarzy się wypowiada. No i przyjęło się to, bo tam mam już od wczoraj chyba siedemnaście tysięcy wyświetleń w ogóle mojego filmu. Natomiast też bardzo dużo, e, bardzo dużo komentarzy, że, że, że okej, fajnie, że mądrze prawisz, natomiast jak sobie z tym poradzisz? No i to nie jest takie proste, żeby sobie od razu jednym TikTokiem czy tam filmem na YouTubie sobie z tym poradzić, bo ludzie przez całe życie mają z tym problem. I no istotą tego problemu będzie tak naprawdę zrozumienie, skąd się biorą takie myśli, bo ja powiedziałem tam o myślach, o emocjach, o tym, żeby pielęgnować myśli, ponieważ jeżeli pielęgnujemy myśli, to pielęgnujemy również nasze emocje, a jeżeli pielęgnujemy myśli i emocje, to pielęgnujemy nasze zachowania. No i e, widzisz, jest dużo takich dysfunkcji, jeśli chodzi o nasze myślenie, które powodują, że myślimy w taki sposób, jaki myślimy. Czyli na przykład wewnętrzny krytyk, który jest w każdym z nas. I tworzy się ten wewnętrzny krytyk tak naprawdę w momencie, kiedy próbujemy coś robić ze swoim życiem. Jak jesteśmy już małolatami, no to zaczyna to w nas gdzieś tam nasiąkać. I te wszystkie nie rób, uważaj, przewrócisz się i tak dalej, i tak dalej. Stać się na więcej. Ona dostała piątkę, ty dostałeś trójkę. Dlaczego nie czwórkę? Dlaczego masz takie zachowania, a nie inne? Idź na te studia i na te. I tak dalej, i tak dalej. I oczywiście, że biję tutaj do rodziców. Natomiast też najbliższe otoczenie również może być dla nas toksyczne. E, partnerzy, znajomi, to może być dla nas toksyczne. I mam do ciebie takie zadanie, mam dla ciebie takiego tipa. W momencie, kiedy konfrontuję się z tak negatywnymi myślami, z tym wewnętrznym krytykiem, to zastanów się, kto jest nadawcą tego komunikatu. Jak myślisz, kto kryje się za tym głosem? Gdybyś tak miał, miała skupić się w stu procentach na tym, kto, kogo słyszysz w momencie, kiedy słyszysz o sobie te słowa. Na przykład jesteś niewystarczająco dobry, albo jesteś kiepski, albo jesteś najgorszy, jesteś beznadziejna, jesteś głupia. Jak myślisz, kto się kryje za tym głosem? Komu nadajesz barwę tego głosu, ton tego głosu? Być może jest to twoje najbliższe otoczenie, może jest to twoja mama, która zawsze ci, zawsze cię krytykowała. Być może jest to twój tata, być może jest to starsze rodzeństwo, a może twój były partner, twoja była partnerka. A ty nasiąknięty tym przekonaniem, masz wrażenie, że tak właśnie już jest, że to jest twoja rzeczywistość, że oni mają rację. Ostatnio zastanawiałem się nad tym, że dawno, bardzo dawno nie chorowałem. No i proszę bardzo, Tosia dała nam popalić, Tosia jest chora, jechaliśmy ostatnio do lekarza i naprawdę było, naprawdę było cienko, ponieważ yy, no było jej bardzo ciepło w samochodzie. Nie mogłem włączyć klimatyzacji, bo się bałem, że się zaziębi. Yy, ona się denerwowała, że jest ciepło. Musieliśmy wychodzić z samochodu, musieliśmy uspokajać. No i oto ten fragment. Natomiast wewnętrzny krytyk, krytyk właśnie w tym momencie też jest w mojej głowie. I daje się we znaki, mówiąc: odpuść, to jest słaby produkt. Odpuść, nikt go nie kupi. Albo jak go kupi, no to powie, że jest do dupy. Odpuść, bo jeszcze nie teraz, bo nie jest to perfekcyjne. I tak dalej, i tak dalej. Tych myśli jest mnóstwo. Ale ja się z tym konfrontuję, łapię się na tej myśli i tak naprawdę hmm, przyglądam się po prostu, tylko i wyłącznie. Bez angażowania się, bez analizowania, czy to jest dobre, czy to złe. Jeżeli ktoś mnie chwali, w ogóle tego, w ogóle się w to nie angażuję emocjonalnie. Jeżeli ktoś mnie krytykuje, nie angażuję się w to emocjonalnie, bo to jest czyjaś opinia subiektywna. Ja mam swoją opinię na dany temat, ktoś ma swoją. I radziłbym ci zastanowić się, czy to nie będzie dla ciebie też dobrym, dobrym ćwiczeniem, żeby każda myśl, każdy komunikat, jaki idzie w twoim kierunku, yy, skonfrontować w taki sposób, że okej, to jest. Jest ta myśl, jak nie wiem, chmura na niebie, jak samochód, który widzisz, ale nie analizujesz tego, nie przyklejasz etykiet do tych myśli. I być może to spowoduje, że z tych myśli nie tworzą się wtedy w tobie emocje. A jak będą się tworzyć emocje, to będą się tworzyć przeróżne zachowania. Ale w zasadzie o tym też no, mówię w swoim kursie. Dokładnie w module o emocjach. A moduł o emocjach jest sztosem. Naprawdę tu jestem tego bardzo, bardzo pewny. No ale generalnie jest ciężko i ten wewnętrzny krytyk zawsze się będzie pojawiać i w moim życiu, w twoim życiu różnie będzie. Natomiast to jest kwestia tego, jak ty sobie z tym poradzisz. Jak zaczniesz interpretować te myśli, które się pojawiają w twojej głowie. Fajny mamy widok z balkonu, co? Eee, tak jest ten przekaz.
Wewnętrzny krytyk zawsze będzie i to jest kwestia tego, w jaki sposób my się z tym uporamy. Ja jeszcze nagrywając wczoraj ten film pisałem Ci, że źle się czuję, ale już jest lepiej, już jest naprawdę lepiej. Bo to jest znowu kwestia psychiki. Nie twierdzę, że jak się będę czuć, czy Ty będziesz się czuć źle, tragicznie, jedyne o czym będziesz marzyć, to po prostu leżeć w łóżku i nagle kwestią podświadomości zmienisz ten nastrój. Nie, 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 absolutnie. Ale leżąc, nic nie robiąc, tak się będę po prostu czuł. Natomiast jak wstaniesz, zaczniesz sprzątać, zaczniesz słuchać muzyki, nie wiem, wyjdziesz na spacer, jeżeli w miarę dobrze się czujesz, no to trochę się pozmienia. I tak samo wygląda kwestia wewnętrznego krytyka. Jeżeli będziesz wierzyć w to, jeżeli zawsze będzie ten sam mindset, czyli on ma rację, ona ma rację, ten głos ma rację, to zawsze będziemy stać w miejscu. No i ja nie chcę stać w miejscu. Podejrzewam, że ty też nie chcesz stać w miejscu. Więc życzę ci tego, żeby ten wewnętrzny krytyk pojawiał się jak najmniej. A jeżeli już się pojawia, myślę, że nie da się tego wyperswadować całkowicie. Więc jeżeli się pojawia, to po prostu to akceptuj, zrozum i ciśnij dalej. To jest mój przekaz dla Ciebie. No i pamiętaj o tym, że jutro już startuję wieczorem przedsprzedaż mego kursu w naprawdę, w naprawdę śmiesznej cenie. Zobaczysz. Do zobaczenia.